Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 28 lutego 2022, także co zobaczmy, co dzisiaj mamy, ostatni dzień lutego i uwaga, uwaga, pakiet galaxy, czyli zwiadowczyni galaxy za 2000, Gwiezdne Uderzenie za 1200, Celestia za 800, Kosmiczny Zwiadowca za 500 i cały zestaw za 4000. Dalej mamy zestaw arktyczni renegaci, czyli oczywiście Nalia za 1200 i Lodowy Praprzodek za 1200 i dwa skinki za 1600, Joy za 1200, balonówka z tęczą za 300, zero za 2000, punkt zerowy za 500, surferka za 1200, wysłanniczka za 800, powiedz tak za 500, flow za 500, kurczakrobacje za 500, precyzyjne kopnięcie za 200, pakiet zadań awansu monarchini, Gambit i Rogue, Psylocke, Domino, Cable, tutaj od Deadpoola jakieś rzeczy, Uncharted, Aloy i to tyle. Także co widzę, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, że zostawić sobie kozaczkę, łapkę w górę, cześć, do GG na sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.